Kolejną ciekawą opcją, którą oferuje nam CMS Joomla, jest system ankiet. Ankietami zarządzamy poprzez pozycję sondy w menu komponenty. Mamy standardową listę i panel górnych ikon, które służą do tworzenia, edycji, usuwania, publikowania lub odpublikowania danej sondy. Mamy panel filtrów. Aby dodać sondę, klikamy przycisk Utwórz. Następnie wpisujemy tytuł. Możemy określić tekst zastępczy i opóźnienie. Opóźnienie jest to liczba sekund, która musi minąć, aby użytkownik mógł ponownie zagłosować. Następnie decydujemy, czy sonda jest opublikowana, czy nie. I wpisujemy możliwości odpowiedzi. Możemy użyć przycisku podgląd, który pokaże nam, jak aktualnie wygląda sonda. Ponieważ nie zapisaliśmy jeszcze naszej sondy, to podgląd pokazuje nam tylko przyciski głosu i wyniki. Po zastosowaniu zmian w sondzie widzimy, jak będzie wyglądała nasza sonda. Możemy zapisać naszą sondę. Widzimy, że lista została uzupełniona, mamy dostępną kolumnę tytuł sondy, opublikowane, liczba głosów, czyli ile osób już głosowało w naszej sondzie, liczba opcji, jaka jest dostępna w sondzie i opóźnienie, czyli czas, który musi minąć pomiędzy kolejnymi głosowaniami jednego użytkownika. Pomimo tego, że dodaliśmy sondę, na naszej stronie nic się nie zmieniło. Musimy zatem opublikować moduł. Moduł nazywa się sonda. Uzupełniamy tytuł. Określamy pozycję. W parametrach modułu możemy określić, którą sondę chcemy wyświetlić. Obecnie mamy tylko jedną sondę, więc wybór nie jest skomplikowany. Możemy określić przyrostek klasy CSS modułu. W parametrach rozszerzonych standardowe opcje dotyczące pamięci podręcznej.
Klikamy przycisk Zapisz i ponownie odświeżamy stronę. Jak widać, pojawiła nam się ankieta z opcjami, które zdefiniowaliśmy. Możemy wybrać opcję i kliknąć przycisk Głosuj. Spowoduje to oddanie głosu, a następnie przekierowanie do komponentu sondy. Mamy możliwość wybrania sondy, a także obejrzenia wyników z danego głosowania. Widzimy, że na tak głosowała jedna osoba, jest to 100% wszystkich głosów. Poniżej mamy małe statystyki, jest to ilość głosujących, pierwszy oddany głos i ostatni oddany głos. Są to daty. Możemy w panelu sond dodać kolejną sondę. Następnie zapiszemy naszą drugą sondę. Po odświeżeniu strony na tej liście pojawi nam się nowa sonda, do której możemy przejść. Tutaj nie ma żadnych głosów. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby opublikować kolejny moduł lub zmienić obecny. Zmienimy moduł ankiety, aby wyświetlała drugą ankietę. W ten sposób mamy kolejną sondę. Działa ona dokładnie tak samo. Oczywiście na stronie może być opublikowany więcej niż jeden moduł. Widać, są teraz dwie ankiety. Możemy swobodnie w niej głosować.
Aby usunąć ankietę w komponencie sondy, zaznaczamy niepotrzebne ankiety i klikamy przycisk Usuń. Spowoduje to usunięcie sond. Jak widać, komponent ankiet jest bardzo prosty, jednak dostarcza podstawowych funkcjonalności pozwalających na zebranie nieco informacji odnośnie gustów naszych użytkowników.